Cześć kochani, witam się z Wami w następnym dniu Vlogmas. A dzisiaj, jak widzicie, witam się z Wami w terenie. Udało mi się wyjść z domku. W Poznaniu, jak widać, śniegu właściwie już nie ma. Choineczki stoją, ładnie gleba nawodniona, ale na szczęście jest dodatnia temperatura. I pewnie niektórzy będą zdziwieni, że powiedziałam na szczęście, dlatego że tak, ja akurat nie jestem jakimś wielbicielem temperatur na minusie. Nie lubię mrozu, aczkolwiek teraz już nie ma pluchy, wszystko się powsiąkało, ale no, ten okres przejściowy nie jest fajny, zresztą o tym wiecie. Byłam, załatwiłam to, co miałam, weszłam też do Zary, żeby zobaczyć, czy jakieś nowości fajne się pojawiły. Coś tam Wam nagrałam, więc teraz Wam pokazuję. Dajcie mi proszę znać, dlatego że no, nie ukrywam, ja wielką fanką Kubusia Puchatka jestem. Zresztą jak wiecie, dajcie znać, chcielibyście zobaczyć takie mierzymy z tymi sweterkami, sweterkiem i kamizelką. Jestem ciekawa, czy te kolory w ogóle będą jakkolwiek pasować do mnie, bo one są takie dość nieoczywiste. W ogóle to połączenie jest takie, wiecie, konkretne, więc nie każdy się na niego skusi. Generalnie <laughs> pokażę Wam, jakie kupiłam lakiery, jakie kolory. Byłam też w Rossmannie, no i w tej Zarze, w Sephorze nie udało mi się zrobić zakupu takiego, jak chciałam. Ale słuchajcie, wiadomo, że w centrum handlowym w maseczce chodzić musimy. Ale nie spodziewałam się, że rząd szarpnie się i słuchajcie, będą patrole policji w centrach handlowych. A dzisiaj taki miałam okazję spotkać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem ogolony, raczej miałem być ogolony. Mamy godzinę prawie 14, a ja jeszcze się nie ogoliłem. Jeszcze nie wyszedłem nawet do pracy dzisiaj, ale dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień, ponieważ ustaliłem z Asią, że jadę jutro na wykopki i odetnę najbardziej wkurzający numerek w moim kalendarzu. Za każdym razem, co otwierałem tą półkę, to mnie denerwowało, więc dzisiaj robimy ciach i już tego nie będzie. A żyłka już nie będzie mnie denerwować.
Zaraz się jej pozbędę.
Dotknijmy, dotknijmy. Mamy to. Tradycji musi stać się zadość. To będzie karteczka i będą skarpetki. A nie. Slipy. To jest przód.
To nie są slipy.
A to nie jest dobra, no to majtki. Nie wiem, jak one się nazywają. Wytniesz to!
Nie nosisz slipów.
Wytnij to! <laughs>
<laughs> Może nie czytaj. <laughs> Nie wiem, czy możesz. A, okej.
Ale trafię. Ale to zostawiam sobie na później, <laughs> nie na jutro. Jutro już ustaliliśmy, że jadę. Ale się zgrało.
Jestem w domu i wiecie co, jest tak ciemno, że muszę o lampach już teraz siedzieć. Co w Neonailu sobie kupiłam, Wam pokażę. Kupiłam taki kremik witaminowy, coś takiego, Vitamin Cocktail. Ja mam też ten olejek do usuwania skórek i do nawilżania i on pachnie, ten krem przepięknie. I tak jak pani powiedziała, nie trzeba go dużo nakładać i bardzo fajnie i szybko się wchłania. Jezu, obłędnie, po prostu sama taka świeżość, nie wiem, zielona, zielona herbata, no po prostu pięknie pachnie. Także to jest pierwsze i mam trzy kolory aż i bazę, dlatego że udało mi się skorzystać z jakiejś promocji 2 plus 1 i jeszcze miałam możliwość wyboru koloru, który ma krótki okres ważności i rzeczywiście jest do końca tego roku, także <laughs> rzeczywiście okres jest krótki. Ale oczywiście kupiłam moje Hot Crush, no najbardziej ulubiony kolor czerwony na moich paznokciach, zresztą zarówno dla mnie, jak i dla Was zawsze mam o niego pytania. Także rewelacja, bardzo polecam, fajnie kryje i na pewno jak tylko pozbędę się tych paznokci, a właściwie one same chyba się siebie pozbędą, bo widzę, że tutaj ten wskazujący to już... Także na pewno będę sobie tego używać i super, bardzo polecam, fajnie kryje. Wzięłam bazę, bo to wzięłam właśnie do tego 3 plus, przepraszam, 2 plus 1 i właśnie wzięłam bazę, bo już nie chciałam kombinować z kolorami i drugim kolorem, który wybrałam, to jest jakiś limitowany w ogóle kolor i seria Make a Wish Limited Edition. No, też fajnie długa ta data ważności, to jest większa w ogóle pojemność, bo 10 ml, a klasycznie mamy ile mililitrów? A klasycznie mamy 7,2 ml, no i taka piękna, widzicie, złota buteleczka, kolor. I zobaczcie ten kolor. Mam nadzieję, że go widać. To jest taki czerwono-pomarańczowy neon.
Taki naprawdę konkret kolor, więc generalnie ja po prostu takie lubię. A to jest ten krótka ważność Bermudas Beach. I to jest też ten mały i wygląda w ten sposób. Taki morelowy, brzoskwiniowy, tylko że ciemniejszy. Bardzo mi się podoba ten kolorek, także będą używane. Na pewno. I wiecie co, jeśli chodzi o hybrydy, to tak jak Semilac, chociaż wiem, że odezwą się osoby, które znają się na tych składach i tak dalej lakierów, to kiedyś miałam sytuację, że miałam problem z Semilaciem. Tak, z Neonailem ja nigdy żadnego problemu nie miałam i nigdy mnie nic nie uczulało, także no naprawdę jest ok, oprócz tego, że po prostu moje skórki generalnie są teraz przesuszone, ale chyba u wszystkich przez wszystkie preparaty do dezynfekcji rąk. A jak już Wam pokazałam moje zakupy, to szybko przejdę do kalendarza adwentowego i już szukam 14. O Jezu, zobaczcie, jakie malusie to. Czy tu coś w ogóle będzie? Czy to tylko... Jak... Słuchajcie, to okienko jest tak małe, że ono nie chce się otworzyć. Całe je rozerwę. Oh my god. Słuchajcie, to jest... Pierwszy raz coś takiego widzę. <laughs> Zobaczcie. Widzieliście? A, to jest fajne, powiem Wam, tylko szkoda, że nie przezroczyste. Ale dobra, czarna też się przyda i wiecie co? Kitka albo warkoczyk, jak ja robię na noc, to to będzie idealne, bo raz i już będzie trzymać mi włosy. Także super. A teraz przechodzę do tego od chłopaków. Wzięłam, zapaliłam i szukam. 14 na początku. Coraz mniej jest tych torebek. Wiecie co, ale będzie mi brakowało tych miłych słów od chłopaków. I tak. Jest. I mamy dzisiaj malinową i pomarańczową. Kto pamięta? Ulubione czy nieulubione? Stop! Tak, dobrze pamiętaliście. Ulubione. <laughs> I mamy dzisiaj tak. Biały śnieżek pruszy. Marzną nam dziś uszy. Znak, że święta się zbliżają. Wszystkim wokół radość dają. Więc nie smućmy dłużej się. Uśmiechnijmy w każdy dzień. Wszystko na tak! Zobaczcie w ogóle, jak się ubrałam. Ja nie wiedziałam, że w środku jest zielona. <laughs> Wszystko na tak. Bardzo cieszy taka karteczka. Muszę sobie ją schować do portfela i wykorzystać w odpowiednim momencie.
Cześć widzowie.
<gasps> Ale duże. Wow, to za chwilę zjesz.
Nożyczkami najlepiej przetnij.
<laughs>
Co to?
Majtki.
Super. Podobają Ci się?
Tak.
No to fajnie.